Siemanko, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta, tym razem już z mojej perspektywy. Wraz ze mną jest oczywiście Cytrus.
No siemaneczko.
No i witamy Was bardzo serdecznie. I Cytrus już jest w piekle, szuka miejsca na naszą pompę do lawy.
Znaczy się miejsce też mam elegancko, tylko wiesz, teraz trzeba podprowadzić mniej więcej jakoś chodniczek, nie?
Aha, no spoko, spoko, spoko.
Tamte, więc budulation.
Dobra, my mamy tutaj za zadanie teraz zrobić resztę potrzebnych rzeczy do właśnie tego oto silnika, którego...
Jak mnie właśnie, jak coś to zaraz się tepnę, nie?
No spoko, spoko, bo potrzebujemy właśnie tutaj taki oto silnik, ponieważ ktoś powiedział, że jest on bardzo dobry i sprawdziliśmy sobie i rzeczywiście jest.
W sensie się.
Bardzo szybko się nie nagrzeje, to jest pewne. I energii jako tako nie potrzebuje, on po prostu pobiera od razu energię z pompy, bo on jest zasilany poprzez lawę, tylko wystarczy postawić koło niego dźwignię i będzie wszystko pięknie działało.
Więc elegancko.
Tak, a żeby go zrobić, potrzebujemy 3 sztabki inwaru, 2 inwarowe te zębatki, dwie inwarowe zębatki, jeden redstone transmission coil i jeden piston. Cytrus ma już te dwie rzeczy potrzebne, a my musimy teraz robić tę resztę inwarowych.
<clears throat>
Żeby zrobić inwar, my potrzebujemy tak o iron dust i nie titanium, tylko nickel dust. Ok.
No, no.
I teraz zrobimy sobie, uznajmy, tyle ło. Wystarczy 9 tego.
O, stary kawałek jest, powiem ci, do tamtego miejsca.
No to zaraz zrobimy tą książeczkę taką.
Znaczy, a co mnie książka obchodzi? Mówię do lawy, do miejsca, gdzie lawy będziemy pompować.
No tak, ale przecież można postawić tą książeczkę tam od razu koło tej lawy.
No ale ja robię tak, żeby... No ja rozumiem, że tam portal, znaczy tam stojak z książeczką też, ale teraz, żeby fajne zejście było, to tak robię, wiesz.
Aha, no dobra, to czekaj.
Wszystko, żeby było wyleczone.
Spoko, to potrzebujemy jeszcze... My tutaj...
Kiedyś się przejść czy coś. Książeczkami się bawić. Książeczka to może być do piekła gdzieś tam.
Takie coś musimy jeszcze zrobić i teraz chyba starczy. Mamy 5.
Dobra.
Zaraz się przekonamy, czy wystarczy tyle. Potrzebujemy jeszcze zwykłe żelazo, zwykłe sztabki żelaza są. Dobra. Okej. Okej. Nie, czekajcie, 8, tam potrzeba 3, nie, jeszcze te 4 musimy dostać. I będzie wtedy wyliczone.
O kurczaki.
Dobra, to... I tam jeszcze trzeba będzie zrobić crafting od razu jakiś, nie?
Wszystko.
Żeby tam był w piekle.
Co zrobić?
Crafting table.
Tak, tak, wszystko tutaj zaraz zrobimy, już tutaj ogarniam też powolutku.
Aha, dobra, ale drewno masz, żeby zrobić tego craftinga, czy nie?
Powolutku. Co?
Drewno, żeby craftinga zrobić.
No, przy sobie nie.
Aha, no dobra, no to ja wezmę. I tak robimy zębatkę z to właśnie inwarową. Potrzebujemy 8 sztuk inwaru, sztabek inwaru i dwie sztabki żelaza, żeby zrobić dwie zębatki. Tak więc mamy już dwie zębatki. Mamy dodatkowo 3 sztuki inwaru takiego, że tak powiem, czystego. I do tego jeszcze będziemy potrzebowali rzeczy, które trzyma cytrus. A my teraz pójdziemy właśnie po drewno jakieś, żeby zrobić crafting table do
No do wykraftowania tej maszyny.
naszego. No właśnie. Czekaj, tutaj mamy jedną książkę. Okej, i...
A się za chłopie przejdziesz moim pięknym, eleganckim, proszę cię, chodnikiem.
O, coś się dobija u nas tutaj. Czekaj, drewno jest, crafting od razu zrobiony. Dobra, czekaj, ja pójdę najpierw zabiję to coś, co się dobija do nas.
Nie ma problemu. Czekaj, mi kobla... Weź jeszcze może tak z 400 kobla.
Spoko.
Jak możesz.
No, teraz...
Jeśli to ci nie będzie, wiesz, przeszkadzało.
Nie powinno, tylko że tutaj mam laga teraz, miałem. Okej, już jest wszystko w porządku.
Ojo.
Mówisz, że koblo. A, w ogóle tutaj mam taką fajną broń, ale to pokażemy wam w ciągu dnia, jak będzie działało. Wypadło mi to z tej pan śmierci, czy pani śmierci, jak to tam zwał, jak zwał, tak zwał. I pokażemy właśnie wam, jak to działa już później. Dobra, tylko teraz tak o.
Dobra, elegancko.
Jak się robiło taki stojaczek do tego?
No takie jakby... Jak spodnie, tylko trochę niżej chyba.
Aha, z patyków, ta? Czy z desek?
Nie, z desek.
Dobra, to zobaczymy.
Tak mi się wydaje.
Spoko, spoko, zaraz wszystko obadamy. I zobaczmy, czy Cytrus miał rację.
Pewnie nie.
Nie.
No to nie, zobacz szybko.
Mi się wydaje, że z patyków.
Z desek.
Nie, no dobra, no to zobaczmy, do czego są potrzebne, że tak powiem, deski. Lekka ścinka oczywiście, zanim się receptury wszystkie wczytają.
No, no.
Coś związanego z deską.
Daleko się do tej lawy, kurka. Dobra, już prawie jestem, tylko teraz trzeba tak zejść, bo my mamy nether trochę <clears throat> wygenerowany jakby na dwa piętra, że właśnie lawa jest troszeczkę niżej.
O, o, o. Aha, dobra, jedna sztuka desek, jedna sztuka deski.
No.
I dwa patyczki. Potrzebujemy dwie sztuki takich stojaczków.
Tak troszeczkę skomplikowanation.
I jeszcze jedną książkę będziemy potrzebowali.
No, ona się tam na zieloną zamieni, nie?
Aha. Czekaj, czekaj.
Po co ja gravel wziąłem, ludzie? O! Co mnie bije?
Tutaj, gdzie była skóra? Lol.
Skóry chyba nie ma już.
Była, ja gdzieś widziałem ją przed chwilą, no.
Tak?
Nie wiem właśnie gdzie.
Wiem.
Kurka wodna, gdzieś ty była, skóro.
Ale zwykłej książki już nie ma?
Jest, ale jedna. A nie, jest skóra, dobra, jest skóra.
A giń!
Potrzebujemy do jednej książki
Gaście.
6 chyba, tak?
O! O! Palę się, palę się, palę się.
To tam się nie spal do końca.
O! Foken!
Dobra, czekaj, teraz jak się robiło książkę, żeby pamiętać?
To ty wyleczone.
Dobra.
Przeżył.
A, dobra, jedna sztuka. Dobra, to teraz odpadki, odłożymy to, co jest niepotrzebne.
No strzel we mnie, strzel we mnie. Dlaczego ja nie mogę odbijać? O, chodź, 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 chodź. A giń!
Dobra. I pierwszy stojak będzie...
O! A ten.
Uznajmy, że pierwszy stojak będzie sobie stał w miejscu tym ło. I tutaj będzie książka.
No. O koblu nie zapomnij, nie? Przypominam.
Co?
O koblu nie zapomnij, przypominam.
Tak, kobl mam, tylko że muszę jeszcze zabić kolejnego zombiaka, bo się dobija znowu. Dobra, to teraz wam może pokażę zastosowanie tego, jeżeli mi się uda. Tylko żeby on tutaj do środka wszedł. O, i patrzcie, i to jak...
No kurka! O! <laughs> Ale mnie bombarduje.
O, i widzicie? To się tak jakby napełnia, tak jak ten. Ale nie, widzę, że tutaj na potworki jest to słabe. Na zwierzątka jest to o wiele lepsze, bo jeden strzał, takie jedno naprężenie.
Dwa gaz.
Jedno naprężenie tego i zabija całe jednego zwierzaczka, tak więc to jest na pewno lepsze na zwierzaczki. Dobra.
Ty, nie mamy czasem łuku? Weź łuki strzały.
Już, tylko czekaj, ja wezmę jedną książkę, zrobię tutaj już. Overworld, ok. I tą książkę... Ale łuk chcesz, tak?
Łuki strzały, no.
Dobra, tylko pytanie teraz, stringi.
Strzały są na pewno, tam gdzie narzędzia.
Dobra, czekaj, odpadki tylko... Znowu się dobija kolejny.
Starać się.
Pierdziule. Już nie chce mi się lecieć go zabijać. Nie tak o, tak o.
Ej, jak on to przeżył, jak on nurkował kilka sekund w lawie, gaz?
Gasta nie rusza lawa.
Nie?
Nie.
Kurczę, patrz, raz mi się uda odbić, raz nie.
W narzędziach, tak, są strzały, dobra.
O.
To mamy strzały, mamy to.
Dobra.
Weź przyszykuj komendę, czy nie możesz?
Jaką?
No, żeby cię tepnąć mnie do ciebie.
No, idę
Bo ja nie wiem, gdzie tam... No ja już... Czekaj, czekaj, wbijam właśnie do piekła.
trochę w bezpieczniejsze miejsce.
Dobra, ja już jestem. Widzę, że dróżka jest zrobiona. Czekajcie, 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 niech się świat wczyta.
Jest, jest.
A, dobra.
O, witam. Kobel wziąłeś?
Tak, tak, już mam. Tylko czekaj, najpierw chcę ustawić tą książeczkę.
No daj.
Gdzie jest ten budyneczek nasz jakby?
Nie masz żadnego budyneczka, spokojnie, ja dopiero idę do tej lawy.
Aha, no dobra.
Zostaw tę książkę, tylko kobel mi daj i weź te gasy stamtąd.
Już biorę. Skąd, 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 skąd?
Wszystko wyliczone. No tam gdzieś dwa są, człowieku.
Tam, gdzie ty idziesz?
No. No nie widzisz gasta?
Aha, dobra, widzę, widzę, widzę.
Ła! Ła! <laughs>
Dobra, odbiłem jedną jego petardę.
Patrz jak dają, kurka, felek. Trzeba jakiś tunel zrobić kiedyś.
No, będzie trzeba.
No ej, ale raz odbija, raz nie.
O.
Przecież się lewym odbija.
Obojętnie, ja to strzałami nawet odbijam.
No to widzisz, a. No dawaj, ładuj w niego.
Czekaj, czekaj. Ale on tam się schował. O, dobra.
Jak? No to chłop.
Jest. No co jest? Czego nie dostaję?
Trzeba, żebym ja to wiedział. Czekaj, czekaj, bo...
O, dobra.
O, i tu zejdziemy.
O. Jeden już padł.
Czekaj, trzeba jakieś schodki zrobić takie dosyć sensowne.
O, i drugi też padł. Drugi już też padł.
Bardzo mnie to cieszy, mój kolego, ty żeś łowca gastów, okej.
Dobra.
Czekaj, chwilkę. O, fuck.
Spoko. To mówię, że ty gdzieś chcesz gdzieś tutaj na dole zrobić to, tak?
No, no, tylko że to jeszcze do samego dołu nie jest poprowadzone. No to gdzieś na środku walnie się, wiesz.
Czekaj, czekaj, ja się tak patrzę, czy mnie czasem pigmeny nie zaatakują.
Tom, tom i...
Linking book. Dobra, tą książkę damy, myślę, że gdzieś tutaj, o. To potem będzie można przestawić. Na razie przynajmniej, żeby było.
No.
Tu i overworld damy. A teraz musimy jeszcze zrobić drugą książkę, żeby była na nether.
Kurczę, no tak. No okej. Jakoś to jest takie, wiesz, na te schodki zrobię zabezpieczenia, nie?
Tep. Dobra. Spoko, spoko, już się tepnąłem.
Oczywiście pochodni cytrus... Nie, jest! O!
Kurka wodna, wyszło mi jakiś błąd z Javą.
Oj tam, oj tam.
I wyrzuciło z serwera, ale już wchodzimy. Okej, jest już.
Oj.
Tylko teraz niech się mapa wczyta. Bo spadają nawet FPS-y, nie chce się mapa wczytać.
No, ej.
Okej.
No bez kitu nawet serwer, tak, teraz wiesz.
Dobra, dobra, ja już ogarnęłem. U mnie już ogarnęło.
Już wszystko jest, okej.
Dobra, teraz wam może pokażę. Tak, mam włączony magnes. Bo zbierałem tą trzcinę. Czekajcie, teraz gdzie jest jakieś zwierzę? Żeby pokazać wam, jak działa ta nasza broń. Tu jest pająk, tu go zabijemy mieczykiem.
Dobra, tu gdzieś powinny być owieczki. O, są, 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 są. I pokażę wam, jak działa.
Ale chłopie piękne chodniki buduję, powiem ci, nie chwaląc się.
Spoko. O, no, co jest? Dawaj, dawaj. Dobra, pokażę wam normalnie, jak zabija się lewą strzałką, że tak powiem, lewym przyciskiem myszy. O, dokładniej. I teraz pokażę wam też na owcy, żeby nie było, jak się zabija prawym przyciskiem myszy, czyli tak jakby z łuku.
No, no.
No, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest światek?
A, ty to jesteś udany. Dobra.
Nie, chodziło mi o świat.
Aha.
I tak o, i widzicie, teraz się na... Tak jakby jakąś miksturkę na niego wyrzuca i zabija go i dostajemy jeszcze za to soule i normalnie expa.
Jednym słowem wyleczone.
Wyliczone, oczywiście. Dobra, tylko...
O, fuck.
Dobra, tam jest dom. A właśnie, ty, przecież ja nie mam jeszcze domu oznaczonego, lol.
<laughs>
Tyle tam już mieszkamy, a ja dalej domu nie mam oznaczonego, no ale dobra.
Tu pigmen, odejdź stąd, odejdź stąd.
Aha, ja to miałem iść w ogóle dać ci jeszcze ten crafting table.
Odejdź. No właśnie, dobra.
Dobra, już tam...
Jakoś mniej więcej już jest ten chodnik zrobiony.
Dobra, dobra, tylko czekaj, ja teraz nie mogę dojść, bo mnie cały czas przycina tutaj, jak idę.
Okej.
Video settings. Tiny.
Video.
Dobra, zmniejszyłem troszkę na tiny, 16.
Okej.
Na razie nie potrzeba zbyt wielkiej widoczności, tak więc myślę, że to nie będzie przeszkadzało.
Tutaj. Dobra. Jest super elegancko, pięknie.
Okej, to teraz ja się tylko tam tepnę do ciebie. I będzie już naprawdę wszystko pięknie. Okej, i tepamy się do cytrusa. I jesteśmy, tylko niech się wczyta wszystko.
Dobra, chodź tutaj, bo schodki fajne zbudowałem.
No a jeszcze jestem na dole.
Aha, <laughs> spoko.
Bo ja książeczką poszedłem, nie?
No, ale elegancko.
Dobra, gdzieś jest gaz, gdzieś jest gaz, bo słyszę go. O, tam widzicie, jest już twierdza.
Dobra.
Dobra, tylko nie wiem, gdzie jest ten gast, ale mniejsza z tym. Budyneczek jakiś też będzie trzeba postawić i w ogóle, w ogóle. Ale to budyneczek...
Ile jest? 5?
A to kilka wystarczy i tam platformę od razu.
Dobra, styknie.
Ale taką platformę robimy, żeby od razu tam był budyneczek, czy tutaj budyneczek robimy na wybrzeżu?
A po co ci budyneczek?
Żeby był crafting, żeby były takie rzeczy ochronione to, bo wiesz, podejdzie gast i pierdzielny i będzie po.
A, z budyneczkiem. Na razie trzeba tu pompę podstawić. Masz w końcu teleporting pipe?
Nie, a gdzie jest ta stara?
No przecież wywaliło wtedy, jak żeśmy byli w netherze.
A, kurka wodna, dobra, rzeczywiście. To się cofamy do normalnego świata.
Dobra, niech się wczyta.
<clears throat> Dobra, jakoś trzeba tą jakoś...
I
Okej.
teraz tak o, potrzebujemy jeden barwnik z kaktusa. I gdzieś była rura teleportacyjna jeszcze. Są, okej. No co jest, czego tak nieładnie teraz jakoś tak, jak się przyteleportujesz przez tego, to zaczyna tak nieładnie ciąć. Dobra, najpierw trzeba tutaj zrobić pipe waterproof.
Co ja ci poradzę?
Połączyć z tą teleportującą.
O.
O. Dobra, mam rurę teleportującą. A craftingu dalej ci nie postawiłem.
No nie wiem. Dobra.
Ale dobra, zobaczmy jak...
Mówisz... No platforma już jest.
No dobra, czekaj, ja zobaczę, jak będzie, jak przejdę przez normalny portal. I normalnie się tam zrespię. Czy też tak zacznie na początku lagować, czy jest to wina tych książek?
Tym, ty, tym, ty, tym, ty, tym.
Troszkę mniej, ale jednakże dalej. O fuck. Czekaj, bo mnie coś fajczy. Ten nietoperz za mną skubany leciał. I mnie chciał podfajczyć. Znaczy podfajczył mnie, ale...
Idziesz?
Idę, tylko że widzę tutaj tego jeszcze po drodze. O, jest gast, jest gast, jest gast. Łuk w rękę. No, błagam.
Wow. I see you.
No, gaścik, wyjdź. O.
Patrz co za... No przecież on tutaj jest. Co, ty go nie widzisz?
Jest, jest, zabiłem go już.
No. Chodź. O, mam tą łzę, nie?
Łzę. No, spoko, spoko.
Fuck.
A ja tu expa po nim zbieram. No, ale taka piekielna, fajna dróżka właśnie tutaj jest. Wszędzie się pali naokoło i tak dalej.
<clears throat>
No, wczytuj się szybciej
Czekaj, wiesz co, bo tu jest ten Soul Sand, ja tu jeszcze poprowadzę ten, żeby nie było. Dobra, już z gravelu, bo nawet nie mam. Odejdź, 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 pigment. Ziom. Ziombel.
No, ale mnie tutaj teraz.
O.
Dobra. No co jest, kurka wodna? Dobra. To mówi, że tutaj będzie pompa, tak?
Aha, no tam gdzie nether dałem, netherracka.
No dobra, dobra, dobra.
To uznajmy, że...
Ja bym mógł, chłopie, robić magisterkę z budowania tego.
<laughs> Dróg.
Dróg, no w Minecrafcie, bez kitów. Ładne wyszło.
Dobra, tutaj damy crafting, bo on tutaj nie będzie przeszkadzał sprawnością.
Ła! Ej, bije! Bije! Biją!
Jakim cudem? Przecież...
Biją! No sam mnie zaczął bić! Ła! A tyż!
Uważaj, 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 bo ja nie Dzieje się za dużo, ja już nie mogę, nawet nie ogarniało u mnie, lol.
Stary, wyleczone. Ale stary, ja podchodzę, sam mnie bije.
Nie wiem, czekaj, ja spróbuję
Nawet go nie ruszyłem. Dobra.
przenieść tą książeczkę.
<clears throat> Kogoś chcę rozświetlić.
Aha, i ona zniknęła teraz. Lol.
Dobra, jest elegancko.
Aj, zrypałem trochę, bo książkę zniszczyłem. No nic.
Zdarza się i tak. Dobra, dawaj tam, znaczy pompę ja mam właśnie.
No pompę masz ty, ale daj mi te rzeczy, ja zrobię ten.
Oki, czekaj tak, żeby to... To było potrzebne. Chunk loader jest potrzebny?
No, będzie potrzebny, będzie potrzebny.
Co ja mam? No to gdzieś tu go postawię, koło książki powiedz.
Książki tam już nie ma.
No to tu.
Dobra, piston. To. To, to.
Dobra.
I...
I na ile go ustawić? 9 chunków?
Ta, na 9 chunków, żeby był.
Okej, no to jest.
Mamy nasz silniczek, a weź go włącz, pokaż laser. Żeby załapało na pewno.
Show lasers.
Ty go widzisz, ja go nie widzę.
No i co ma załapać pompę?
Pompę, no, pompę i silnik, żeby załapało.
Spokojnie.
Ta? No to dobra, spoko.
Tak mi się... No bo te czerwone chodzą, nie? Bo to jest taki właśnie czerwony laser.
No tak, czekaj, czekaj, ja sobie też to włączę, zobaczymy.
Spokojnie leci, no stary. Przecież...
A, bo to jest ustawiony tylko dla ciebie. Weź tam musisz w opcjach tylko tam zmienić tego, private na coś tam, coś tam.
Dobra, mogę ci zmienić, ale uwierz na słowo, że jest.
No spoko, spoko, wierzę, wierzę, tylko chcę też tutaj pokazać, jak to w piekle wygląda, nie?
<clears throat> Fajnie, line, nie line. Dobra, teraz. Height last. Jak mam to zmienić? Przecież się nie da nic.
Nie da się?
Nie. Kto postawił tutaj tego lasera? Wierz mi na słowo, że jest.
No spoko, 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 to nie pokażę wam tutaj, jak to wygląda. O, fuck.
To leci mniej więcej, ja ci pokażę. Leci takie kółko, gdzieś mniej więcej, gdzie tutaj, wiesz, te ogniki teraz strzelają.
No, no, no.
Przez gdzieś tak około 3-4 kratki tak poza platformą, więc całą platformę obejmuje. I kończy się tam, gdzie się gravel zaczyna na schodach mniej więcej. Takie.
Aha, to dobra, ważne, żeby tutaj się na tym.
Nie, nie, to tu na pewno. Dobra, to daję pompę, nie?
Fuck! Fuck, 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 bije mnie ten. Nie topesz.
Gdzie? Ty patrz, tam są slajmy piekielne.
No, widzę, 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 widzę.
A skocz, kurczę, skocz. Dobra, dawać pompę?
No, stawię pompę.
Uważaj. Nie, odejdź, odejdź.
Rozwalić trzeba pod nią, no.
Okej.
Postaw tutaj tego.
Okay. Czy ty masz O, ja mam kobla jeszcze, okej, spoko. Okej.
Masz dźwignię jedną?
No.
A kobla jednego to zrobisz.
Mam. Kobla mam, także nie mam patyczka.
No to z tyłu ja ci rzuciłem już.
No jest.
Dobra.
Trzymaj. Wyrzuciłem.
No czekaj, tylko niech ją podniosę. No co jest, kurka wodna, ruszam tylko kamerą, a nie mogę. No nie, no ja nie złapałem jej, nie ma jej.
Ja tam rzuciłem.
No ja go nie mam, nie mam.
No to dawaj sobie jednego patyczka.
Nie mam już, mam tylko... Czekaj. Weź mi rzuć kobla.
Okej. Czekaj, bo gdzieś tutaj gaz.
Czekaj. Ja w ogóle tutaj mam takie lagi, że nawet nie mogę kamerą obrócić, nie?
No. O ja ciebie.
Dobra. Tak, no już robię, już robię.
Masz?
Tutaj odcinek i tak będzie się już kończył powoli.
Oj tam, oj tam, a jeszcze tutaj tą pompę zrobić.
Ale... Tak, tak, zrobimy, zrobimy. Dobra.
O. Elegancko, nie?
Aha, tylko czekaj, czego ten silnik nie chce działać?
No bo jest pusty w środku chyba.
Ale on powinien normalnie z samą dźwignią lecieć.
Information, coś tam lawa, coś tam emergency. Tutaj kurczę, diabelski slime gdzieś?
Tak, pod spodem siedzi.
Daj tutaj rurkę, rurę daj.
No już ustawiam. Ale czekaj, czekaj, bo on... Noż kurde, nie laguj!
Ps.
No jest, ale...
No tak tam. Jeden.
Ten silnik powinien zacząć działać. Na luziku.
Czekaj, jakby coś tutaj... Ha, daj tu może patyka. Czy coś.
Jakiego patyka? Gdzie? Co?
Nie wiem, jakoś...
Przez tego slajma pierdzielonego laguje. Chodź tutaj, idioto. Pierdzielony.
O, poszedł, dobra. No ale dlaczego nie chcę?
Na więcej części poszedł po prostu, nie poszedł cały.
Ha, o.
No co? Kurka wodna.
Ho.
No silnik. A czekaj, a masz redstone'a jednego, czy nie?
No. Redstone'a niestety nie mam.
Kurka, dobra, czekaj, ja zcheatuję, ja to potem naprawimy najwyżej normalnie, ale nie chcę po prostu już się cofać do normalnego świata.
No, no, no.
I weźmiemy czerwoną pochodnię, zobaczymy, jak to pójdzie czerwoną pochodnią. Na jednego grzyba wychodzi w sumie.
Mhm. No ale zobacz.
Bo czerwona pochodnia i to wszystko tego, no ale zobaczymy.
Redstone Control. Chyba tak. Nie. Kurczę.
Status enabled. Power, power, information.
No co jest?
Autoflower, energy, con, transformer and repair.
A czekaj, a jakby... Masz jeszcze zwykłe silniki? Powinieneś mieć, nie?
No przy sobie nie mam takich rzeczy przy sobie, przecież też nam poszło wtedy w tym, w netherze.
Fuck, bo chyba... Bo ona teraz pompa nie działa i silnik nie działa, bo pompa w ogóle nie pobiera tego, nie ma jak pobrać lawy.
A czyli trzeba jeden zwykły silnik.
A jak pompa nie ma... Trzeba jeden zwykły silnik, żeby pompa zaczęła działać. I jak ona potem zacznie działać, zacznie pompować, to silnik sobie zacznie sam i one zaczną...
No, no. Tak, tak, i wtedy on już sam będzie, no.
Tak, one zaczną współpracować wtedy z sobą.
Tylko że węgiel trzeba jeszcze do tamtego, ale to już wiesz.
Tak, tak. No to dobra, to my się z tego odcinka żegnamy. Cytrus krótko go podsumuję.
Krótko podsumowane, odcinek jest zawsze najlepszy, więc ja zacznę teraz podsumowywać, nie?
No.
Uważaj, uważaj. <clears throat> No to co, zrobiłem dzisiaj chodniczek, Swiatek wam pokazał, jak się właśnie robi Magmatic Engine. Żeśmy zrobili tutaj ja platformę, pompa jest, oczywiście silnik nie działa, bo nie ma zwykłego silnika, żeby pompa zaczęła działać i tak dalej, i tak dalej.
Tak, potrzebujemy po prostu lawy do tego silnika.
Tak, tak, tak. No to tam troszeczkę walki z gastami było, tam z tymi też netherowymi. No to latające nietoperami, nietoperzami.
Nie toperzami, no.
No i co tam, książka jakaś, jakiś dom, no chyba wszystko, no co tam takiego.
No wszystko, no. Dobra, to...
Dużo właśnie nie było, ale fajne było.
No, to czekajcie na kolejny odcinek. Tutaj wtedy już na pewno zacznie działać ta nasza pompa.
Na pewno.
Wszystko wam pokażemy, wytłumaczymy co i jak i tak dalej.
No i chunk loader został ten elegancko postawiony.
No i chunk loader też, no. Dobra, to co? To my się z wami żegnamy. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, który ukaże się kiedy? W niedzielę.
Chyba tak, no.
No to dobra, no to na razie, cześć, no i pa pa.
Siemaneczko.